Trzy rzeczy, które warto wiedzieć, zanim kupisz. Ciągnik jednoosiowy G sto dziesięć. To jeden z najsilniejszych ciągników jednoosiowych na rynku. Świetnie sprawdzi się w każdym gospodarstwie czy na miejskiej farmie.
Czy wiesz, że?
Idea hodowania roślin w mieście staje się coraz bardziej popularna. Nie tylko zbliża człowieka do natury, ale ma także wpływ na wygląd i kondycję miast. Ręczne hamulce na oba koła oraz blokada dyferencjału sprawiają, że sterowanie maszyną zarówno do przodu, jak i do tyłu, pod górę i w dół jest komfortowe i bezpieczne.
Czy wiesz, że?
Tarcze hamulcowe w autach wyścigowych nagrzewają się do ponad pięciuset stopni, podczas gdy w standardowych pojazdach tylko dwieście. Aż osiemnaście różnych akcesoriów, od glebogryzarek przez kosiarki, pługi, po wózki transportowe.
Czy wiesz, że?
Pierwszą kosiarkę mechaniczną wynalazł i opatentował angielski inżynier Edwin Budding w tysiąc osiemset trzydziestym roku. Masz więcej pytań? Skontaktuj się z nami, a już za tydzień kolejny odcinek o trzech rzeczach, które warto wiedzieć, zanim kupisz.